Witajcie moi drodzy, witam Was u boku Daytony Dymoto, czyli motocykla Schrödingera. Jest i go nie ma. Ciężko jest go zobaczyć, bo to co było w salonach już się wyprzedało. Czemu tak jest, że tego pojazdu po prostu nie ma i ciężko jest go kupić? Kilka czynników. Chłopaki, którzy to sprowadzają, chyba nie do końca spodziewali się sukcesu tej marki. Daytona nie jest nowością na polskim rynku. Firma, która go importuje do nas, mają w ofercie między innymi Syma czy Hyosunga, mieli też Daytonę. Daytonę Mavericka pięćset, którą możecie znać również pod nazwą Jawa pięćset, A D V, Kove pięćset dziesięć X i tam jest jeszcze kilkanaście innych takich klonów. No, ten motocykl się nie przyjął. Dlaczego sto dwudziestka piątka miałaby się przyjąć lepiej marki nieznanej, która nie ma jeszcze wielu serwisów, która nie wiadomo jak będzie stała z częściami. Kolejna rzecz to to, że ta konfiguracja, czyli e, konkretna kolorystyka, A B S, e, szprychy i komplet kufrów w oryginale, e, czyli model X mówiąc krótko, on występuje tylko u nas, znaczy w takiej konfiguracji jest sprzedawany tylko dla nas. Z drugiej strony macie jeszcze dostępnego go w wersji bez X, który ma koła aluminiowe. W sumie nie ma to znaczenia, to tylko aspekt wizualny, bo tutaj mamy siedemnaście cali i siedemnaście, więc z uwagi na aspekty terenowe tutaj nie ma żadnego kompletnie znaczenia. No być może to, że felga stalowa, tak jak jest tutaj, po prostu będzie bardziej, e, mniej podatna na wszelkie uszkodzenia ewentualnej e, defektów jazdy w terenie. No i do wersji z, bez X-a nie jesteście w stanie dokupić kufrów na tą chwilę. Znaczy z tych stelaży, tych, które tutaj siedzą. Niemniej jednak, no tak, mamy przygotowaną specjalną serię tylko i wyłącznie na polski rynek. Dobrze, niedobrze? Niedobrze, bo przez to jest ich mniej. Natomiast jak jeździ? Czy warto czekać? Pana to. Jak sobie poradzi w terenie? Na prawie terenowych kołach. <laughs> Dobra, nawet wstanę na, ten, na tą okoliczność. O, miota mną jak szatan. Kurde, tutaj chłopaki na krosach zapierdzielają. Na kładach, co zresztą widać po śladach. A ja się sto dwudziestką piątką miejską wcisnąłem. No ale mówiłem, że będzie przygoda? Mówiłem. <laughs> No, chciałbym go lepiej ująć nogami, ale nie za bardzo mogę. Przy moim wzroście to nie jest takie oczywiste. Zobaczcie, jak to wygląda. Łydkami go musiałbym jakoś łapać. No dobra, to też nie jest maszyna terenowa. Gumy mam jakie mam. Ale to, że jest w miarę lekki, powoduje, że techniką i odwagą da się tutaj zawalczyć. Ja nie lubię jeździć w piachu, trzeba przyznać. No ale generalnie strasznie śmiesznie muszę wyglądać teraz na nim. Bo wiecie, łokcie w górę, luźno na kierownicy ręce, dupa do tyłu, żeby odciążyć przednie koło, żeby przeszedł przez wszystko. I ma siłę w ogóle się rozpędzać. Skubany, dobry jest. Dobry jest ten sprzęt. O, tutaj troszkę ciężko się robi, ja pierdykam. Brakuje trakcji na tylnym kole, ale damy radę, damy radę, przejdziemy. Bardziej do tyłu, bardziej do tyłu. Nie, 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 nie stawaj, nie stawaj. No ewidentnie brak mu gumy tutaj. O, po korzeniach tutaj wejdzie. Dwójeczka. O, wzniesienie jest naprawdę ostre, wierzcie mi. I zobaczcie, on się na... <laughs> napędza się. Myślałem, że trzeba będzie redukcję zastosować, ale nie. Przeszedł skubaniec. Podoba mi się. Daję radę. O, oj, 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 oj. Teraz A B S nie mogę wyłączyć. I to trochę mnie denerwuje, bo cały czas koło mi się uślizguje w tym momencie, a jadę na hamulcu. I hamulec w zasadzie nic nie daje. No, no dobra. Aha. No ma trochę tej siły z dołu, nie? Pytacie się, jaki ma sens budowanie e, adventure'owych sto dwadzieścia pięć, nakedów, chopperów i tak dalej. Tu wiem, że mam jakiś prześwit sensowny, że zawias jest mięciutki, ładnie sobie daje radę z tą nawierzchnią. I proszę bardzo, no jedzie, jedzie sam. I jest wygodnie, najfajniejsze, co, na co ja bardzo zwracam uwagę, no bo jestem wysokim gościem, ciężko mi znaleźć odpowiednią pozycję i powiem wam, że tym chyba byłbym w stanie pojechać jakąś dłuższą wyprawę. Miejmy ze sobą tą kompromitującą e, sytuację.
Jak siedzi dwumetrowiec na takim nie za dużym sprzęcie? No to zobaczcie, jeśli jadę troszkę na kaczkę, to wtedy kąt ugięcia kolan, szczerze mówiąc, niedużo odbiega od mojego codziennego motocykla. Kanapa jest wyprofilowana, więc nie jestem w stanie się dalej odsunąć, aby mi się przydało, ale też umówmy się, ilu dwumetrowców będzie na nim jechało do metra dziewięćdziesięciu, myślę, że naprawdę wzorowo. Set pasażera są na tyle daleko, że gdzieś tam jestem w stanie dotknąć nogami do nich, ale mm, no są dość oddalone. To jest naprawdę całkiem spora sto dwudziestka piątka. Jak widać na załączonym obrazku, kolana idealnie mi się mieszczą w, w tych wytłoczeniach zbiornika. Mogę się mocno przytulić, chowając kolana na przykład przed deszczem w trakcie jazdy, więc coś tam może nawet uda mi się osłonić, że tak powiem, przed warunkami atmosferycznymi. Luzik, tutaj prosta pozycja, komfortowo, tak zrelaksowana wręcz. Luzik, naprawdę jest spoko. Na stojąco nie będę pokazywał, bo tutaj nie o to chodzi. Nie, no jest spoko, kurdeż. Jedziesz sobie taką drogą, mięciutko, wygodnie, szybko. Nawet nie na zasadzie, że szybko jak na sto dwadzieścia pięć, po prostu szybko. I włączamy się do ruchu. I cyk. Dwójeczka, i cyk, trójeczka. Zobaczcie, trzydzieści na godzinę, piąty bieg. Odwijam. Cholerka. Mm. Ja wiem, to tylko sto dwadzieścia pięć, ale wierzcie mi, to jest bardzo imponujące. Start spod świateł, no to wyrywa całkiem fajnie. Na szóstym biegu jadę pod wiatr, mam równą nawierzchnię w tym momencie, on jeszcze na szóstce potrafi się rozpędzić. Schylę się i zobaczcie, jaka jest różnica. Jakby siedział tutaj lżejszy, niższy kierowca, O kurde, i ciągnie! Dobra, na pewno na początku pojawią się pytania. Standardowe pytania odnośnie każdej marki takiej świeżej na polskim rynku. Co z częściami? Co z dostępem do gratów? Ile trwa zamówienie i tak dalej. No to może nie miałem jeszcze okazji zamawiać nic poza filtrami, ale miałem możliwość sprawdzenia co nieco. Wrzuciłem film o Daytonie Dymoto sto dwadzieścia pięć X przy Junaku i Romeciku pokazaną i oczywiście w stronę Daytony najwięcej pytań, jak to zwykle w przypadku chińskich motocykli, pojawia się zapytań o części, o dostępność części gwarancyjnych do tego pojazdu, co jest dostępne, kiedy będzie dostępne, jak będzie ze znalezieniem i tak dalej, i tak dalej. I to jest coś, co, na co czekałem od wielu lat w różnych markach dostępnych w Polsce, a tutaj to mamy. Zobaczcie, co oni zrobili, jak ładnie zrobili tutaj. Głowica na przykład, każda podkładeczka, każda śrubeczka, wszystko określone, oznaczone, opisane i tutaj wraz z dostępnością danej części do zamówienia, cyk, siedemnaście sztuk, nie ma problemu, a nie wyrzuca błędu, no nieważne. Mamy wszystko, oxygen sensor, czyli lambda, a no tak jest lambda czternaście, więc, więc jest, jest. I co tam potrzebujecie? Sprzęgiełko? Nie ma problemu, tarcze sprzęgła do czternastu dni na zielono, żółte chyba jest do miesiąca, no bo też trzeba wziąć pod uwagę, że to częściowo z tego, co mi wiadomo, te czternaście dni to jest takie umowne, bo niektóre rzeczy takie najpopularniejsze są w Polsce już dostępne od ręki, ten, ten magazyn się jakby też powiększa stopniowo, więc filtry, nie filtry i tym podobne inne rzeczy, to wiecie, mamy dostępne od ręki. Więc tu mamy całkiem fajną infrastrukturę już stworzoną na wprowadzenie tej marki na kolejny rynek. Zresztą no, firma, która to, e, wiecie, dystrybuuje, no znają się na rzeczy, sprzedają tych motocykli trochę i to jest ich bardzo duża zaleta i duży plus. Więc o to bym jakoś się już nie martwił. Tym bardziej, że już o chińskie motocykle coraz rzadziej się martwimy, jeśli chodzi o części. Zdarzają się przykłady, oczywiście, że tak. Ale marki własne najczęściej te nie pozostawiają wiele do życzenia. Słuchajcie, jeśli chodzi o silnik, to mm, oglądający mój kanał wiedzą, że lubię sobie trochę pogmerać i poszperać na ten, ten, ten temat. E, mam wręcz na tym punkcie troszkę małe zboczenie i nie jestem w stanie znaleźć informacji, z jakiego to mm, silnika jest e, to kopia albo na czym się wzorowali, czy jest to produkt własny. Po prostu nie jestem w stanie nic takiego znaleźć na tą chwilę na temat tego silniczka. Mogę Wam tylko pokazać to, jak jeździ, co zobaczycie przed i po tym w tej wstawce. Mam jeden Zarzut, zastrzeżenie, które nie jest tak naprawdę jakimś dużym problemem. Mnie, części może się to podobać, mi nie. Ciekaw jestem, jak będzie słychać to na kamerze, ale szalenie głośny jest airbox. Bardzo głośno słychać, jak zasysa to powietrze, podnosząc, co za tym idzie, też troszkę działając na naszą percepcję, sugerując, że ten motocykl jest mocniejszy niż jest w rzeczywistości. Chociaż jeździ bardzo dobrze. A dźwięk z wydechu jest bardzo przyjemny, ale ten airbox, no nie wiem, ja szukam czegoś cichszego. To, to jest taki mój zarzut. Tutaj te dźwignie, te przeguby, które są tutaj zastosowane, nawet możliwość regulacji tutaj a, dźwigni zmiany biegów, czy dźwigni hamulca na mm, mimośrodzie. To są takie detale, które powodują, że ten motocykl jest naprawdę spoko. Coraz częściej widzimy tego typu motocykle stricte chińskie, ale bardzo mocno dopracowane. I tutaj no to jest bardzo obiecujący sprzęt. Szybę dostałem zamontowaną w dolnej pozycji. Możecie sobie ją tutaj na tych śrubach, jak widzicie, tutaj są wolne otwory. Można ją przełożyć o te dwa centymetry wyżej. Zauważycie to? No może niżsi kierowcy tak do metra siedemdziesięciu kilku, jak najbardziej tak. W przypadku dwumetrowca nie ma to znaczenia, i tak wali prosto w kask i tak, więc jakiś deflektor by się jak najbardziej przydał. Słuchajcie, jeśli chodzi o miejsce pracy kierowcy, no to powiem tak, jest szalenie poprawnie, nic dodać, nic ująć. A patrzcie, przede wszystkim tu wlew paliwa jest na zawiasce, nie zostaje Wam w ręku, fajnie. E, stacyjka na środku, zegary są czytelne idealnie wręcz, czy w słońcu, czy w takiej szarówce jak teraz. W nocy też nie wrażą jakoś specjalnie, jest git. Nie ma tutaj nic na tych zegarach nadzwyczajnego, od obroty w formie takiego paska, prędkościomierz bardzo duży, czytelny wyświetlacz biegu, duża godzina i przebieg dzienny i ogólny. Trip jest tylko jeden generalnie, zamiast dwóch, tak jak w większości maszyn. Kierownica wysoka, nie jest jakaś strasznie szeroka, naturalnie ułożone ręce, spoko. Jeśli chodzi o te przełączniki, tu też nic dodać, nic ująć. Ok, nie mamy regulowanych klamek, niektóre marki już to oferują w standardzie, ale też nie oczekujmy za dużo. Te przełączniki już je gdzieś widziałem, co tu dużo mówić. Szalenie ergonomiczne, po prostu wszystko jest w zasięgu palca, tam gdzie być powinno, łatwo jest trafić, duże odstępy między przyciskami, ten awaryjny pod, pod ręką, klakson, miganie długimi, no wszystko, czego chcielibyśmy mieć, bez żadnych wodotrysków, bo tutaj takich nie ma. Prosta, zwykła sto dwudziestka piątka, która jest dość solidnie złożona, bo właśnie, jak już to wspomniałem, miałem możliwość rozbierania tego sprzętu i zajrzenia pod spód.
I też nie ma tutaj ani nic specjalnie wybitnego, ani nic specjalnie rzucającego się w oczy. Spawy są poprawne, raczej solidnie zrobione, kołyska ramy, to jak to wszystko jest tutaj zmontowane, jest ok. Stosunkowo szybko możemy zrzucić zbiornik i dostać się do zaworów chociażby, więc nawet serwisowanie później nie będzie jakimś dużym problemem. Jak już wspomniałem, podczas jazdy jest dość wygodnie na nim jechać. To siedzenie jest mięciutkie, nic nie skrzypi, nic nie trzeszczy, no tylko ten airbox jest za głośny zdecydowanie. I tyle. Dobra, słuchajcie, jak tak pokazuję Wam, jak wyglądam na tym motocyklu, to też weźcie pod uwagę, ja mam dwieście pięć centymetrów wzrostu. Przy mnie każdy motocykl jest mały, wygląda na malutki, zwłaszcza sto dwadzieścia pięć. A ogólnie jest coś takiego, że czy na salonie, czy w wiadomościach prywatnych często mi wysyłacie informacje: Kamil, weź pomóż, bo jestem duży, żebym nie wyglądał jak na kocie na sto dwudziestej piątce. Weźcie pod uwagę, że to jest tylko właśnie sto dwadzieścia pięć. Im większa, tym zazwyczaj cięższa. Jeśli będzie lekka i duża, to też będzie droga. No bo materiały lżejsze, aluminium i tak dalej, to wszystko będzie kosztowało, jakość wykonania, precyzja wykonania i tak dalej. Więc albo będzie szalenie droga, e, o co nam nie chodzi przecież, mm, albo jeśli będzie duża, to będzie ociężała, bo e, ten silniczek o mocy maksymalnej piętnastu koni po prostu ma swoje mm, możliwości maksymalne i tego się nie przeskoczy. Więc nie zwracajcie uwagi może na to, jak wyglądacie na motocyklu, a jak się czujecie na nim, siedząc na nim. Wiecie, nie jeździcie wyglądem, prawda? To ma być wygodne, to ma być przyjemne do jazdy i przy okazji fajny silniczek też daje radę. I tu macie taki pakiet między nimi. Chociaż to tak jak mówię, on nie jest jakoś przesadnie duży. Jak stoi sobie w szeregu innych sto dwudziestych piątek, które nie mają kufrów, które nie mają tylu obudów, takich klasycznych nakedów, to faktycznie on wygląda na duży. O, nie wiem, czy zdołam wam, się zdoła tak ściemnić, żeby wam pokazać lampę, ale już teraz widzę, że ona daleko ładnie sobie sięga i dość szeroko ta wiązka światła jest. Więc podejrzewam, że skoro już to widzę, to i w nocy będzie całkiem przyzwoicie. Aczkolwiek warto byłoby lepiej sprawdzić, może będzie jeszcze okazja, zobaczymy. No i spod świateł nie zamulimy. Nie ma problemu. No i stówkę widzę, że na pół gazu jest w stanie utrzymać. Nie schylam się za owiewkę, żeby nie ułatwiać mu za bardzo życia. Odbijam trochę i się rozpędzam dodatkowo.
Starczy mi siły do wyprzedzania? Raczej nie. Tyle upalania w terenie i dopiero teraz przy dłuższym postoju słyszę wiatrak w chłodnicy. Spoko. Po prostu solidna maszyna, za solidne pieniądze, fajne wyposażenie, e, takie czysto użytkowe. Czego chcieć więcej? Jest git. I to tyle.